Górę. Tomkowi przyszedł do komina pewien pomysł. Podstawię tak dużo wagoników, że Staś nie da rady ich pociągnąć, wysapał do siebie. Wszyscy zobaczą, że wcale nie jest taki silny. I znowu ja będę tu rządził. Wkrótce bardzo, bardzo ciężkie wagoniki były gotowe. Przyjechał po nie Staś. Ale długi pociąg, zagwizdał. Przecież to fraszka dla takiej silnej lokomotywy, odparował Tomek, chociaż wiedział, że pociąg był za długi i za ciężki. Staś ruszył pod górę. Dawał z siebie wszystko, chociaż było bardzo stromo. Sapał i dyszał. Wagoniki trzeszczały i dzwoniły. Pociąg ważył zbyt dużo. Koła Stasia zakręciły się w miejscu i parowóz zaczął się zsuwać. Nagle zerwał się zaczep i wagoniki ruszyły w dół. Jechały szybciej i szybciej. Lokomotywki były przerażone. Wagony uderzyły w wieżę. Wieża runęła na ziemię, wzbijając w powietrze chmurę pyłu i gruzu. Cała praca poszła na marne. Wszyscy byli zszokowani. Najgorzej czuł się Tomek. Wiedział, że to jego wina. Gruby zawiadowca i panna Joasia przybyli na miejsce.